W tym filmie za każdą godzinę spędzoną w trumnie ten człowiek będzie dostawać dwieście złotych. Jednak podczas całego odcinka będzie dostawać różne zadania, które będą mu utrudniały pobyt w tym oto miejscu. Dobrze, także proszę powiedzieć, czy masz jakieś ostatnie słowa, zanim zostaniesz tam zakopany.
Dzięki za darmowe pieniądze.
Dobrze, to zanim zaczniemy, proszę telefon oddać.
Nie ma żadnego problemu, jak najbardziej. Proszę, proszę.
Dziękuję.
I żegnam.
No i właśnie w tym momencie udało mi się oszukać Maję, ponieważ dałem jej swój drugi telefon, a prawdziwy przeniosłem w majtkach do trumny.
Dobrze, także tutaj już zawodnik jest w środku. Tutaj ma kamerę swoją, ledy pięknie, wszystko. <laughs>
Także witam, witam w trumnie. Ona się zamkła do końca? Nie wiem, nie mam pojęcia.
Także na początek zobaczymy, jaki jest wytrzymały i zakopiemy go tam i zostawimy tak na pół godzinki. Ja sobie pójdę coś porobić, coś sobie pooglądam, przyszykuję dla niego zadania, które będzie potem wykonywał i do niego wrócimy.
Ja słyszę, co ona gada i chce mnie zakopywać zaraz. Ratunku, ludzie. Nie no, jestem twardy, tak. dwieście złotych od godziny płacone, to żaden pracownik w Polsce tyle nie dostaje.
Dobra, także tutaj mamy naszą trumnę z Milanem w środku. Tutaj mamy ziemię i nie wiem, co to jest, łopata, szpadel jakiś. I będziemy go zakopywać. Zanim go zakopiemy, muszę tutaj zakleić mu tą trumnę, bo są tam takie małe szczeliny, żeby mu tam nie powpadała ziemia do środka. Także wezmę taśmę i najpierw mu to tam wszystko zakleję.
Czekam tylko, aż Maja trochę odejdzie, bo nie wiem, gdzie ona jest na ten moment.
A wszystko po to, żebym mógł na spokojnie używać telefonu.
Jakieś plany są generalnie. Najważniejszy z nich wytrzymać jak najdłużej, żeby jak najwięcej pieniędzy dostać oczywiście. I jednak z chęcią bym się przespał, bo mało dzisiaj spałem. Pograłbym na telefonie, ale to dopiero jak Maja sobie pójdzie.
Także mamy taśmę i będziemy kleić.
Mucha tu jest. O, co jest?
Niestety wystąpiły małe problemy, ale na całe szczęście Maja w tym momencie służyła pomocą.
Tutaj damy jeszcze trochę taśmy dla więźnia w środku, bo mu się konstrukcja zawaliła. Masz.
Dzięki, dzięki. Oczywiście pamiętajcie, żeby zostawić suba z dzwonem, żeby być na bieżąco z filmami. Możecie zostawić lajka, jeśli wam się podoba film. Jedyny minus, jak na razie, to że trochę twardo. Coś jest tutaj robione ewidentnie. Eee, cokolwiek jest robione. A picie jakieś dostanę?
Może potem, jak będziesz grzeczny.
<laughs> Może potem. Mi się pić chce.
Myślisz, że jakbyś leżał w trumnie, to co, to by ci picie dawali? Z rureczką?
Ale potrzebuję pić.
No to dostaniesz potem, może.
Ile już tutaj siedzę?
Nie wiem.
Co nie wiesz? Tutaj gdzieś macie ile siedzę w rogu. Tą poduszkę by się przydało dać trochę wyżej.
Także mamy już zaklejone tyle. I ogólnie to chodzi o to, że tutaj są takie szczeliny, a on jest tam w środku. I musimy mu to zakleić, żeby mu piasek nie wlatywał do środka.
Dobra, znalazłem kolejny minus na ten moment. Nie mogę wyprostować nóg.
Wiecie, jak on tam marudzi w środku?
Spadaj!
Tutaj go gniecie, tutaj nóg nie wyprostuje.
No bo muszę sku- ze skurczonymi nogami tutaj siedzieć, no. Może czas na jakąś małą drzemkę. Przespać to się nie prześpię, bo mi ciągle coś nawala nad łbem. Co ty robisz? Trzeba zrobić klimat do spania. O, idealnie.
Dobra, także już mamy tutaj najważniejsze elementy zaklejone. Tu przy buzi, żeby mu... <laughs> Tu przy buzi ma zaklejone, żeby mu tam nie wpadała ziemia, jak będziemy kopać tutaj zaraz.
Pij!
I tutaj zakleiliśmy, no bo tutaj jest ten kabel od LEDów. Także pomachaj ładnie, bo zakopujemy. No cóż, nie chcę się pożegnać z życiem.
Najlepsze w tym jest to, że ona zaklejała tam jakieś dziury, które są, żeby nie wsypać tutaj ziemi. A ona mi wsypie przez tą dziurę tutaj, nie? Mogę się założyć, że coś tutaj nie wyjdzie i poleci przez tą dziurę. A tego bym nie chciał.
Tutaj mamy ogólnie rzeczy, które będą nam potrzebne. I teraz wsadzamy mu tutaj rurę, żeby miał czym oddychać. Okej. Także już mamy tutaj, już go nie zobaczymy.
Mówi, że mnie nie zobaczymy, a więc wiecie, co to oznacza. Już wam pokażę, jak to wygląda z mojej perspektywy. Wygląda to mniej więcej tak, ale jesteśmy teraz w stanie na legalu używać sprzętu, który został przeniesiony.
Mamy tutaj rurę, przez którą będziemy się z nim komunikować i będziemy mu tam wrzucać różne rzeczy, które będą mu potrzebne do wykonywania zadań, jakie będzie ode mnie dostawał, bo jakby miał tam tylko leżeć i dostawać za to pieniądze, to byłoby to za łatwe, tak więc teraz zakopujemy i przechodzimy do zadań. Powiedz jak wrażenia!
O kurwa. Ja pierdolę, jak się przestraszy. Nie, nie rób tak. Słyszysz?
Zakopujemy go trochę, żeby się bał, ale nie będziemy go zakopywać jakby całość.
Uff, ja zatykam uszy i idę spać. To nie pomaga. Nie no, na łeb mi się zaraz posypie to przecież. Jak zasuwa tą łopatą, ty. Speedrun. Minecraft speedrun.
Teraz pójdziemy na skróty i weźmiemy ziemię w workach, bo nie chce mi się tego kopać.
Minus jest taki, że jest na pewno gorąco, także nie wiem, czy długo tutaj wytrzymam. Jakiś ręcznik będę musiał poprosić, bo tak jak wam mówię, z jednej strony jest w cholerę gorąco, widać chyba nawet po mnie, a z drugiej strony jest mi zimno, to jest powalone.
Podczas gdy ja rozmyślałem nad swoim samopoczuciem, Maja walczyła z ziemią i próbowała mnie zakopać. Jak widzicie, trochę nieudolnie.
Także tak to wygląda. Nie sypałam tego zbyt dużo, ponieważ muszę go potem stąd jeszcze wyciągnąć, ale i tak wydaje mi się, że jest tego sporo. Także co? Myślę, że na początek sprawdzimy twoją wytrzymałość i zostawię cię tutaj tak na pół godzinki i se pójdę. Wodę dostaniesz potem. Dobra.
Daj mi teraz!
Dobra, siema! Wracamy do niego i mam dla niego małą niespodziankę. Kupiłam takiego pająka i spuścimy go do niego w tej rurze. I może się przestraszy, nie wiem, zobaczymy. Wróciłam!
A ręcznik i picie dostanę?
Nie. Gotowy jesteś na niespodziankę? Chciałbyś niespodziankę?
No, marzę.
Marzę o tym.
Mnie już chyba nic tutaj nie ruszy, nie? Mam nadzieję, że nic na łeb nie dostanę, bo ona ma różne pomysły.
Wiążemy.
Ta coś wymyśla. Oho. Coś mi się sypie na łeb. Oho, no nieźle. No a, co to jest?
Pająk fajny?
Co ty zrobiłaś? Czemu go na lince spuściłaś?
Żebym mogła ci go zabrać. Co ty sobie myślisz, że kolegę będziesz tam miał?
A ja ci go nie oddam.
Oddawaj to.
Nie oddam ci.
To patrzcie, kurwa.
Eee, ziemia mi się wsypała tu.
Ma za swoje, ma za swoje.
Ja jestem torturowany w tej trumnie.
Zabrał mi mojego pająka. Także niespodzianka mu się może spodobała, może nie, ciężko stwierdzić.
Ale przynajmniej mamy pająka, tak? Że super.
Teraz za to będziemy mieli dla niego pierwsze zadanie, które będzie musiał zrobić.
Przyjaciele są najważniejsi, tak? Nieważne jakim kosztem, ważne, że są z nami.
Dobrze, czy jesteś gotowy na pierwsze zadanie?
No.
Jesteś pewny, że wytrzymasz tą presję?
No nie wiem, co wymyśliłaś.
Zrobimy coś takiego, że włączymy mu straszną muzykę, która będzie grała mu z tej właśnie rury i odłączymy mu ledy, które są jedynym światłem w tej trumnie i dodatkowo jeszcze mu zakryjemy tą rurę, żeby przez tą rurę też mu nie szło światło i zobaczymy, jak długo tam wytrzyma. Jak wytrzyma tak z pięć minut, to może dostanie coś do picia, a jak nie, to nie.
Dobra, jak wytrzymam pięć minut czegoś, to dostanę picie. Przynajmniej tak słyszałem, ale nie wiem czego. pięć minut rzucania kamieni na głowę. <laughs> Jakiś... Oho. Sobie to podjaśniam.
Ledy odłączone, dziura zapchana, muzyka leci. Zobaczymy, jak długo tutaj wytrzyma.
Dobra, nie jest źle, nie? Chyba nie zwariuję tutaj pod ziemią. Uff, przynajmniej na łeb nic nie dostałem, tak? Plusy trzeba. Szukać plusów. Wszystkiego. Opcja jest taka, że mógłbym jej zabrać ten telefon, jakbym miał tu więcej miejsca, tylko no niestety nie mam. Jej telefon wisi jakoś pięćdziesiąt centymetrów. pięćdziesiąt centymetrów nade mną, więc no jak byłbym w stanie włożyć tam rękę, to raczej dałbym radę. Nawet poruszać tą rurą i by zleciała, ale nie jestem w stanie.
Dobra, także myślę, że może porzucę ziemią po nim.
A tu mój przyjaciel siedzi cały czas ze mną i słuchamy strasznej muzyki. Kurwa, zatykam tą dziurę. Coś jest robione, ale co to nie wiem.
W tym momencie totalnie nie wiedziałem, czego mogę się spodziewać, ale na całe szczęście był to już koniec.
I myślę, że będziemy już powoli kończyć z tym zadaniem. Lecimy z następnym, bo są jeszcze różne ciekawe zadania, także lecimy do zadania drugiego.
Coś tam gada, ta muzyka mi zagłusza niestety.
Chciałbyś może światło z powrotem?
No możesz dać, fajnie by było.
No dobra, no to damy mu już światło.
O.
Jak się podobało?
Nie najgorzej. O.
Dobrze, jesteś gotowy na zadanie numer dwa?
Jakie?
Słuchaj mnie teraz uważnie. Mam dla ciebie bonusowe zadanie.
Eciu! O.
Na zdrowie! Mam dla ciebie bonusowe zadanie, za które będziesz mógł wygrać swój telefon i będziesz mógł być z nim już do końca tego odcinka w środku, ale jeśli zgodzisz się na to, no to już nie ma odwrotu i musisz podjąć decyzję, zanim dowiesz się, co to jest. I oczywiście, jeśli przegrasz, to też będziesz miał karę. Jeśli wygrasz, to będziesz miał nagrodę.
Nie, nie chcę.
Jak nie chcesz,
No nie chcę.
to załóżmy, że wygraną tym pomińmy telefon i wygraną będzie picie. Czy chcesz zagrać?
Eee, mm, może być.
Także skoro nie gramy o telefon, to jako kolejne zadanie będziesz musiał wygrać ze mną w papier, kamień, nożyce. Jeśli wygrasz, dostaniesz picie. Jeśli przegrasz, idę sobie znowu na jakiś czas i zostawiam cię tu bez niczego. Trzy, cztery. Dobra, pokazałam kamień, nie będę cię oszukiwać.
Aha.
Także dam ci twoją wygraną, wyczekiwaną, czyli picie.
Oby to było coś innego niż woda, nie?
Proszę bardzo.
O, zajebiście.
Także teraz dostałeś swoje picie wymarzone, więc chyba nie będziesz miał nic przeciwko temu, że sobie na chwilę pójdę odpocząć.
Pierda...
Okej, czyli możemy iść. Także idę sobie po krzesełko i sobie ładnie usiądziemy.
Idź sobie, mi tu dobrze bez ciebie. No, dobra, prawie dobrze.
Wiesz, jak fajnie tu na podwórku?
A wiesz jak tu fajnie? O, nie jest fajnie. Jedynym minusem tutaj jest naprawdę temperatura, nie? Przez to, że jestem przykopany trochę ziemią, no i oddycham, wiadomo, to szybciej tlen schodzi i robi się tu w cholerę gorąco. Ale damy jeszcze radę. To może jakiś challenge?
Już bardzo chcesz?
No a co mam tak leżeć? Leżę tutaj już, nie wiem, z dwie godziny ponad, trzy.
Także kolejne zadanie mam dla ciebie, a będzie ono polegało na tym, że dostaniesz zaraz ode mnie kopertę, w której będą trzy balony i będziesz musiał dmuchać je tak długo, aż pękną, ale będziesz miał na dmuchanie tych wszystkich balonów do tego stopnia tylko minutę.
No.
Mm, mm, mm.
No i jak wygram, to co? I jak przegram, to co?
Niestety Maja postanowiła przestać sobie reagować na to, co mówię, ale po chwili mojego darcia się udało mi się ją naprawić.
Co? Halo?
Jeśli wykonasz to zadanie, to dostaniesz dodatkowe dwieście złotych, a jeśli nie wykonasz, to dostajesz wodę na łeb. Zgadzasz się?
No może być, no. Ja mam na to pomysł. dwustu złotych nie wygram, ale napompujemy balona, napompujemy go tu, w dziurze. I przez to, że go napompujemy w dziurze, zasłonimy ścierką, to żadna woda mi tu nie <laughs> wleci. Chyba.
Że proszę bardzo, mamy tutaj kopertę z balonami. W środku są trzy różowe balony. Nie widać tego, ale i co? Dajemy i zobaczymy, czy mu się uda. Uwaga!
Dobra, wyciągnę. Mamy balony.
Proszę powiedzieć, jak wyciągniesz je z koperty i ja włączę wtedy stoper.
A. No, dawaj.
Trzy, dwa, jeden, start.
Jeśli ta taktyka nie wyjdzie. Oj, oj, oj.
Podejdę tutaj do was, zobaczcie, już jest tyle czasu.
Nie powinna się tu polać woda, nie?
Nie ma szans, że mu się to uda.
Mam taką nadzieję.
Minęło już dwadzieścia sekund.
Nie ma problemu.
Założę się, że ten oszust to czymś przebije. A wtedy tego tak po odcinku dopadnę, że zobaczycie.
Dobra, taktyka gotowa. Przedmuchałem ten, dwa. Więcej nie dam rady.
Nie dasz więcej rady, tak?
No.
Zawodnik się poddał, powiedział, że nie da rady więcej niż dwóch przedmuchać. Także idziemy po wodę. Zrobimy tak, żeby się tego nie spodziewał i po prostu bez ostrzeżenia mu naleję tą wodę tam.
No dawaj szybciej. Działa, działa, działa.
Działa, dobrze jest.
Czy ty coś tam podłożyłeś?
Nie.
Tak, a mogę zobaczyć?
No możesz.
Jaki oszust walony! Założył na rurę balona, do którego naleciała cała woda i nic go nie ochlapało. Także za to, że mnie oszukał, nalałam tu teraz wodę. Nie ma zakrytej tam dziury, więc wlejemy mu to tam. Wodę i nasz cel.
O kur... Wywalaj stąd, co ty?
Jak ci się podobała niespodzianka?
Idź stąd. No super, zajebiście, wszystko jest mokre.
Jako że oszukiwałeś, to to zadanie jest nie do odrzucenia, jeśli chcesz stąd dzisiaj wyjść.
Srałeś, a nie oszukiwałeś. Sama oszukałaś.
Także jeśli chcesz stąd dzisiaj wyjść, to twoje zadanie polega na tym, że dostaniesz ode mnie teraz woreczek jednorazowy i masz minutę na to, żeby ściągnąć swoje majtki, włożyć je do tego woreczka i oddać mi je tutaj na górę.
O, zdjąć majtki.
Dobra, także nie masz nic do gadania i teraz dostajesz woreczek. Odliczam minutę. Jeśli nie dostanę tego, co mam dostać, to stąd dzisiaj nie wychodzisz.
Ta?
Czas start. Jak ten debil da mi te majtki, to przysięgam, że się posikam ze śmiechu.
Nie oszukując, nie było to moim marzeniem, ale zadanie to zadanie.
Trochę oszukaliśmy, ale co z tego?
Minęło trzydzieści sekund.
No już mam.
Dobrze, zawodnik już ma. Także co? Mogę zdejmować, możesz oddać, tak? On zdjął swoje majtki.
No zdjąłem gacie, nie? Trzeba wyjść jakoś.
One są całe mokre!
No spociłem się na dupie trochę, no co mogę powiedzieć?
Czy chciałbyś dostać jeszcze jakieś zadanie?
Zależy jakie.
To zadanie może być dla ciebie w sumie dobre. Skoro jesteś taki super dobry we wszystko, to dostaniesz ode mnie teraz picie.
No. No.
Będę cały czas cię obserwować, więc już nie będę ci zakładała rury.
No.
I musisz to całe picie wypić na raz i nie beknąć, ani się nie zażygać.
<laughs> No z tym drugim może być gorzej, ale dobra.
Także proszę.
Dobra. Oła, paznokcia se bym złamał. O, czuć tą moc, proszę państwa. Oblałem się. No i co teraz?
Nie możesz robić przerw.
Mm. Mm.
Dawaj, dawaj!
Mm.
Dawaj, dawaj!
Mm. A co ja z tego będę miał, jak wygram?
Wypuszczę cię.
O, dobra. A jak przegram?
A to zakopię. Ale to miało być na raz, mordo. Ludzie piją pół litra, a ty masz puszkę małą.
Dobra, to jest gazowane. Daj mi wodę, to na raz wypiję. Dobra, to na dwa razy wypiję.
No, no to jedna przerwa, no niech ci będzie.
Aha, już się zeży... A gdzie mogę się zażygać?
Pod siebie.
Nie no, pod siebie to chyba średnio. Mm, mm, mm.
Dawaj!
Mm, mm.
Dawaj!
Mm.
Musisz dać radę, bo cię tu zakopię.
Mm. Mój organizm mówi nie.
Musisz!
Nie da się pić na leżąco.
Ile ci zostało? Proszę pokazać.
No końcówka.
Dobra, także odstawię to teraz tutaj i będziemy go odkopywać. Dobra, mamy miotłę. Trochę po przejściach, ale jest, także odkopujemy go.
No wypuść mnie. Wypuść mnie. Halo.
Dobra, idziemy po niego.
Proszę państwa, to jest to, ten moment. Jakbym chciał, mógłbym wyjść wcześniej teoretycznie, ale dałbym jeszcze chwilę radę. Także nie widziałem sensu wychodzenia wcześniej.
Uwaga!
O!
O kurde!
O! O!
Proszę powiedzieć, jak wrażenia.
Super. Bardzo się cieszę, że już wszystko za mną. Jestem cały spocony, cały mokry, cały z ziemi i bez majtek.
I bez majtek. Tu jest gorąco, jemu jest zimno, jest w mokrych ubraniach. Także... Także co?
Fundusze albo cię łamię. To dwieście złotych, co oferowałaś, wygrane, plus ile spędziłem?
Tak.
cztery godziny?
Tak.
No, no to tysiąc się należy dla mnie.
Dobrze, także proszę, proszę przeliczyć na wizji tutaj pieniądze w pełni zasłużone.
Jest tysiąc. Dzięki za oglądanie filmu. Jeśli chcecie dwadzieścia cztery godziny w trumnie, to zostawiajcie suby i lajki.